The Battle of Peleliu finally came to an end in November 1944, 3 bitter months after it was supposed to. When we shipped out for Okinawa, the airfield became a vital asset in the campaign. Among those stationed there are the crews of the U.S. Navy Black Cats, men who would risk everything before they would leave any of us in enemy waters.
Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy. Dzisiaj będziecie mieli dwa odcinki z Call of Duty World at War, bo stwierdziłam, że nagram jeszcze World at War'a. Moja mama dalej nie odbiera ode mnie telefonów, więc stwierdziłam, że dam chwilę laptopowi odpocząć, dam mu odpocząć. Dalej nie odbiera moja mama telefonów. Nienawidzę naprawdę takich momentów, gdy ja nie wiem, kiedy ona konkretnie wróci, a też ona ode mnie nie odbiera połączeń. No ale cóż, stwierdziłam, że teraz nagram World at War'a. Następnie nagram wam jeszcze taki odcinek informacyjny, w którym to odcinku was jeszcze o czymś poinformuję. I to będzie na tyle na dzisiaj, już nie będę nic więcej po tych dwóch filmach przesyłać, bo i tak mam dosyć sporo tych filmów i nawet nie wiem, co się wyrobię, żeby dzisiaj te wszystkie filmy wam przesłać. No bo w sobocie rozpoczynamy misję Black Cats. Black Cats.
Yeah, I see 'em. Landry, open up comms. Major Gordon, vessels are now in visual range. Unmarked Japanese merchant fleet. Designation unknown.
Się nazywają Black Cats.
Resupplying the enemy on Okinawa.
Czyli tak samo jak...
Legitimate targets?
Affirmative, they're part of the enemy war machine.
No, popularny kot zmiera kolejny, ale to swoją drogą.
Permission to engage, over and out.
Roger that. Laughlin, Locke, get to your station. Start picking targets.
Dobra. Będziemy tutaj ostrzeliwać
Open fire!
japońskie wsparcie podwodne, no morskie.
Whoa! You see that shit blow?
Morskich żołnierzy, tutaj Japonii od morskich żołnierzy, co ja teraz gadam. Będziemy po prostu ostrzeliwać statki japońskie, żeby w ten sposób osłabić japońskie siły i pozwolić naszym Amerykanom z robakiem na czele przedostać się do Okinawy, gdzie ma się odbyć
PT boat sunk! Get on the rear gun! Take an MG fire on R6!
ostateczna wojna z Japończykami. I to jest swoją drogą bardzo fajna jest muzyka w tej misji. Dobra, teraz tutaj strzelamy z tego działa. Mamy ogólnie rozwalić te wszystkie statki. A to też nie jest długa misja, więc myślę, że
They're loaded with ammunition!
naprawdę szybko tą misję wykonam. Tak gdzieś w okolicach 13 minut. No te statki od Japończyków mimo wszystko są dosyć wytrzymałe.
Going down!
Naprawdę trzeba tutaj sporo strzelać, żeby te statki ostatecznie zniszczyć.
Run!
No po tym odcinku oczywiście zostaną mi te cztery odcinki do końca serii, więc już powoli to tora kończymy.
PT boat disabled!
See black guns on that first pass? Taking evasive action! Everyone hold on!
No to akurat była skryptowana akcja.
Damn, that was close! Locke! Shit! Tell me we've not lost our gunner!
He's okay. What the fuck are merchant ships doing with that much firepower?
That must be some pretty important cargo they're carrying.
We need to get below the flak! I can't line up a decent shot!
I hear you! We got MG fire all around!
Dobra, rozstrzeliwujemy Japończyków.
Fucking PT boats! They're our biggest threat right now!
No mimo tego, że
Too risky. Should we abort?
jesteśmy wsparciem powietrznym, to jednak oni też mają dosyć sporą przewagę liczebną.
Engine number 1 is smoking!
W postaci właśnie tych łódek.
Direct hit!
Dobra, tutaj jest nas.
Taking her down low! Locke, Laughlin, keep on them! Keep on those damn satellites!
A nie chwila, to właściwie my jesteśmy, to jest nasz samolot.
We got smoke coming from our number 2 engine!
Okej.
You put a lot of holes in that PT boat!
Dobra, niszczymy ten statek.
Japanese PT boats! 9 o'clock! Get them left turn!
Dobra, teraz tutaj atakujemy z tej strony.
Tear that PT boat to pieces!
Bo to co ogólnie byli szaleni w trakcie II wojny światowej, oni tutaj byli w stanie przeprowadzać ataki samobójcze. Byle tylko się pozbyć swoich wrogów kosztem swojego własnego życia. Dobra, warto strzelać w te zbiorniki najwyraźniej.
I think we disabled them, but they're still afloat.
Oczywiście. Jest punkt kontrolny, no ale to jest to nie koniec.
As close as we can, but we need to wrap this up! This is our last pass!
Dobra. Tutaj jest co są. No to strzelamy. Dobra, i teraz ciebie trzeba rozwalić jeszcze. No, trochę nas uszkodzili. Ale jest okej. Dajmy radę. To mam nadzieję jest nas. Dobra, to jest nas na szczęście, okej. Nasz samolot. Muzyka jest naprawdę fajna. Ta muzyka sobie gra w trakcie tej misji. Zobacz, to jest muzyka taka bardziej, powiedziałabym, ze stylu Red Dead Redemption 2 też. Muzyka w stylu tych misji, które działy się w Guarmie. Tam też gra podobna muzyka, podobny soundtrack.
I think we got them all. Oh, yeah. They're going down.
Good work, Locke. You saved a lot of lives in Okinawa. We're done here. Get some altitude. Heading back to base.
Echo that. We got pretty roughed up on that last run, Booth.
Confirmed, Hammerhead. You got smoke coming from your number 2 engine.
Gauges ain't hitting red. We should be able to hold her. As long as we don't run into any more trouble with the enemy.
Oh, hell. Captain, distress call coming in. The fleet's been hit en route to Okinawa. Air support's too far out. At least one infantry transport ship has already gone down.
Okay. Locke, seal the ventral hatch. We'll be putting down on the ocean. Let's go get our men.
Okej, dobra. Jeszcze musimy tutaj kogoś uratować. Więc to jest to nie koniec.
Shit! You hear that?
Zeros! Right below us! Shit! Take down as many of those damn fleets as you can!
Okej, to są zdecydowanie wrogie samoloty.
Firing, Locke! Radio the fleet! Tell them Tojo's headed right for them!
Dobra, to jest nas. Muzyka naprawdę jest świetna.
We got Zeros coming in fast! 11 o'clock! Whoa!
9 o'clock!
W godzinie 11 tam.
3 o'clock!
To jest oni w tych samolotach, oni byli w stanie robić samobójcze ataki.
Nailed that thing!
Byle tylko się pozbyć wrogów.
High!
Dobra, gdzie oni są?
12 o'clock!
Tam.
6 o'clock!
The number 2 engine is a ball of fire!
Nie mogę zmienić
He's flying
Shut it down!
działka.
I'm trying. The controls are shot to hell.
Hold it together, Harrington!
Mayday, mayday! We are going down! I say again, we are going...
Hold it together! Harrington!
Kurde i straciliśmy naszych.
We lost Hammerhead! We're on our own!
Naszego zastrzelili, niedobrze.
People, the fleet still needs our help. Anyone want to back out? Didn't think so. Going into a hot zone. I want everyone sharp and ready for anything. Bastards wiped out most of our ships.
Holy shit! You think anyone's gonna be alive down there?
Well, I see multiple casualties in the water.
Shit! Poor bastards.
We better not be the only ones responding to the distress call. We ain't got room for all of them.
We'll do what we can. Taking us down.
Za wrogie samoloty, ja się przyglądam. Jest jakby tego wszystkiego było mało, to teraz jeszcze będziemy ratować rozbitków.
2 o'clock! High!
Kurde, gdzie oni są?
Incoming, right side!
Dobra, przełącz się.
Oh God, please, please. Sink those damn PT boats before they rip our men to shreds.
No istotne jest to, żebyśmy kogoś tutaj uratowali. Uratuj.
Over here!
Oh God! Get me out of here!
That's the way!
I don't want to die!
My chyba swoją drogą chyba teraz ratujemy tych rozbitków, którzy no niby byli w tej chyba japońskiej armii, ale też no nie byli w niej z własnej woli.
5 o'clock!
Tylko zostali zmuszeni
This is Black Cat Manta Ray 5-4. The fleet is down. Repeat, the fleet is down.
tutaj do służenia Japończykom.
Casualties in the water. Taking heavy fire from enemy aircraft. Requesting immediate support.
Landry, any word on that air support?
I'm getting nothing on the radio.
Dobra, przełączamy się.
Keep trying. Way they show up.
Tutaj też będą oczywiście osoby do uratowania. A nie, dobra, to są chyba jednak nasi, tylko po prostu tutaj nasze statki.
9 o'clock! Take out those fucking PT boats!
Chwila, gdzie? Gdzie? A tutaj.
How's that support?
There's no response.
Shit, we gotta go here!
Not yet, Laughlin. We can't abandon our men.
No, to są nasi ludzie jednak, okej, tylko nasi ludzie tyle z Moza. Kurde, tam są te samoloty. Dobra, ratujemy, ratujemy.
7 o'clock!
Tylko się pojawi opcja, to oczywiście będę ratować. Choć tutaj się pali woda.
Incoming, left side! Take out those fucking PT boats!
Które to są nasi. Tamte samoloty są strasznie wkurzające.
Nice shoot!
One tak szybko latają, że nie jestem w stanie za bardzo ich trafić, niestety.
Damn, we're hit! Laughlin, make sure we're not taking water!
I'm on it!
Locke, take his place on the dual 30!
Port side's pretty torn up, but we're holding!
Dobra, ponownie zmieniam pozycję.
Zeros! They're all around! Keep them off what's left of the fleet! Locke, you need to take out some of those Zeros before they take us out!
Dobra, to są nasze statki.
Stay on that trigger! It's all on you!
Kurde. Nie, no te samoloty naprawdę, te wrogie samoloty są irytujące strasznie. Dobra, to są nasze statki, przepraszam.
1 o'clock!
Oni są jeszcze do tego stopnia staleńcami, że są gotowi
50 cals almost out!
That ain't good.
rozbić się samolotem, wlatując w statek, by tylko wraz ze sobą
Zero! Going down!
zabrać więcej naszych ludzi.
1 o'clock!
To jest naprawdę chore.
1 o'clock!
Damn it, I'm out! Right turret's out of ammo! Left 50's almost out!
Kurde.
Nailed that plane!
Ajaj.
Shit, we're out! Left turret's out of ammo!
No jest ich tutaj za dużo! Za dużo ich tu jest!
Let's hope there's enough left on the front. Lock! Make those shots count! 12 o'clock! We got zeros coming in fast!
Nie mam amunicji.
Black Cat Manta Ray, 5-4.
Dobra, udało się.
Coming over you now. We'll take it from here. Get yourselves back to base.
Landry, prep for takeoff.
Grunt kogoś uratowaliśmy.
Patch us up as best you can. Okay, taking her up. How'd we do?
Locke did pretty good. We got 4.
Mogliśmy chyba więcej ludzi uratować, no ale... Grunt kogoś w ogóle uratowaliśmy.